Czołem, z tej strony Red Two z kanału Kanapowy Komandos. Witam Was dzisiaj serdecznie w filmie, który powstał <laughs> w wyniku wyzwania, czy też z angielska challenge'u, który rzucił mi Kobra w swoim ostatnim materiale. Forest Challenge, czyli leśne wyzwanie, czyszczenie lasu. Nie musi to być jakiś las gdzieś daleko, daleko, może to być las w waszym najbliższym otoczeniu. Ja nie będę ukrywał, że znalazłem taki las niedaleko od siebie, także zaraz pokażę wam, jak będzie przedstawiała się procedura czyszczenia. Jeszcze zanim pokażę wam, jak wyczyszczę i co uda mi się wyczyścić, ile mi się uda wyczyścić oraz pozwolę sobie potem na kilka słów podsumowania całej tej akcji i tego mojego sprzątania, to jeszcze chciałem wam tutaj pokazać przed czołówką, ile śmieci na obszarze paru metrów kwadratowych <laughs> może się znaleźć w wyniku działalności, no na pewno nieludzkiej. To na pewno niedźwiedzie, zajączki, łosie, rysie, <laughs> jeżyki i tak dalej, wszystko tu poznosiły i naśmieciły. No ale ja będę walczył z, ze śmieceniem <laughs> przez zwierzęta. Już wam pokazuję, co tu się znajduje. Proszę bardzo. Ileż to rzeczy, które można zwrócić do punktu skupu, się tutaj poniewiera. Tworzyw sztucznych, które nie powinny trafić do środowiska za cholerę. Wszyscy o tym mówią, że to jest niebezpieczne, niezdrowe, to się wiele lat rozkłada, więc nie będę tego tłukł wam z powrotem. No, szkło na pewno się jeszcze może spokojnie przydać. Chociaż muszę wam powiedzieć, że ostatnio byłem bardzo zaskoczony, jak Tomasz Kopyra w swoim blogu opowiadał o tym, dlaczego w Polsce w tej chwili nie ma możliwości przyjmowania butelek zwrotnych. Gdzieś tam wam umieszczę linka i będziecie mogli zapoznać się z tym materiałem, bo sam Kopyr jest dość kontrowersyjną postacią. Jedni go kochają, drudzy go nienawidzą, ale gościu akurat w tym wypadku mówi dość mądrze. Zobaczcie tutaj, jakie specjalitele maison. Tam pełno śmieci, jakaś stara lodówka. Plastiku nie brakuje. Także za chwileczkę biorę się za sprzątanie. Myślę, że dużo czasu nie zajmie mi zapełnienie całego worka.
Nie po ordery, nie dla kariery, do boju rusza komando szczery, dla innych sława, a dla nas sprawa, nocka akcji łaskawa.
Droga trochę ciężka przez te wszystkie chaszcze, chaszcze i gąszcz. Chaszcze i gąszcz, jak to pięknie po staropolsku brzmi. W ogóle po polsku. Ale jestem już na miejscu, dlatego biorę się za wyciąganie sprzętu. I trzeba brać się za wiosenne porządki w lesie. Od czego trzeba zacząć? Myślę, że zanim zajmiemy się tutaj podłożem, trzeba będzie najpierw zabrać się za e, czyszczenie gałązek. No, kurz, brud, smród, trzeba po prostu to wszystko po zimie e, oczyścić. Okej. Jeżeli chodzi o drzewka, a minęło już trochę czasu, trochę już jestem zmęczony, resztę mycia zostawiam innym. Trzeba się teraz będzie zabrać za podłoże. Powoli słońce zaczyna znikać, żebym cokolwiek mógł widzieć. Generalnie trochę tych drzewek udało mi się wytrzeć. Cała zielona, brudna już ścierka. Trochę zieleni, trochę kurzu. No, najważniejsze, że gałązki, te sprawy umyte, przetarte. Na wiosnę, akurat na Wielkanoc będzie jak znalazł. Dobra, odkładamy teraz pojemnik z wodą i, ściere i ściereczkę. Bierzemy się teraz za sprzęt ciężki. Jak to ktoś kiedyś powiedział, pracuj mądrze, a nie ciężko. Dlatego też bierzemy się za odkurzanie. Baterię akumulatorów plecaków także podłączamy i jedziemy z tym koksem.
Niestety minęło ze dwie godziny, jak już patrzę na zegarek. Akumulator, znaczy akumulatory w plecaku się niestety wyczerpały. Dlatego też trzeba będzie niestety kończyć już odkurzanie. No cóż, technika, jak to powiedział ktoś, także w bólach się rodzi, guzik naciskasz i guzik wychodzi. A naszym guzikiem w tym wypadku będzie uzależnienie od energii. Dlatego resztę sprzątania dokończę konwencjonalnie, czyli śmieci do wora. Skoncentruję się tylko na plastikach i na metalu, z tego względu, że mam tylko jeden worek i mm, nie chciałbym mieszać potem śmieci. Wolałbym, żeby jakiś pożytek z nich był, jak wrzucę do kontenera. No, a przy okazji myślę, że odpady biologiczne jakoś się tam rozłożą. Mam też tutaj ze sobą jakąś starą kanapę, trochę gąbek. Z tym, że sądząc po ilości butelek, raczej nie będzie miłe, jeżeli komuś to sprzątnę, <laughs> bo jest to zapewne miejscówka miejscowych żulików. Dlatego nie będę im tego ruszał, ogarnę im troszeczkę, pewnie się ucieszą, jak przyjdą tutaj następnym razem na jakieś małe piwko. Czas zatem na rękawice i bierzmy się za ogarnianie terenu. Wydaje mi się, że specjalnie dużo czasu nie zejdzie mi napełnienie, znaczy nie zejdzie mi z napełnieniem takiego worka yy, na śmieci. Dodatkowo jeszcze jedną rzecz zauważyłem na filmach z challenge'ów i to taki cwaniactwo, nie wiem, czy to zamierzone, czy niezamierzone, ale zauważcie, że ci, którzy zbierają puste butelki P E T yy, plastikowe, yy, jak wrzucają je do wora, to ich zgniatają, tylko wrzucają pełne. Lepiej to oczywiście wygląda na filmie, <laughs> ale czy przekłada się to na oczyszczenie terenu? Pozdrawiam wszystkich tych niezgniataczy. Ciebie, Kobra, też.
No, muszę uważać, bo się worek robi dziurawy, a muszę go jeszcze wynieść z powrotem do kosza. Jedną rzecz wam jeszcze powiem. Na samym początku zacząłem zbierać puste pojemniki po olejach silnikowych. I tak zastanawiam się w pierwszej chwili, które, skąd one się tutaj wzięły. Ale muszę wam powiedzieć, że tutaj zaraz znajduje się komplet, znaczy taki cykl ciąg garaży. I domyślam się, że ci mili właściciele samochodów, zamiast wynieść łaskawie gdzieś te resztki oleju, wywieźć do punktu, gdzie się to utylizuje, to po prostu wypierdzielają to przez siatkę na drugą stronę, bo nie chce im się ruszyć dupy, za przeproszeniem, i zrobić yy, porządku ze swoimi śmieciami. Ja się tak zastanawiam, czy oni tak samo w domach robią, że też rzucają wszystko na ziemię, rzucają wszystko na podłogę, niech się kto inny martwi. Osobiście jestem bardzo emocjonalnie nastawiony do tego zbierania śmieci, bo muszę powiedzieć, że no, minęło parę minut, a już mam prawie pełny worek. Ja to jeszcze opony, nie opony, jedną spróbuję zabrać, wynieść do utylizacji, no ale reszty nie dam rady, może kiedyś tam przy okazji przyjdę, po jednej wyniosę. No a to już jest czysta zbrodnia, chciałoby się przekląć. No, świetlówka. Pod samym nosem też pełno śmieci. A i przy okazji, sądząc po opakowaniach, po gumkach miłości, które się tutaj znajdują, wydaje mi się, że program pięćset plus niestety nie spełnił swoich oczekiwań.
Dobra, kochani, muszę kończyć już tą całą zabawę. Worek pełny. Nie minęło chyba jeszcze z dziesięć minut, a już praktycznie muszę kończyć ze względu na to, że muszę go jakoś dotransportować. Jak wspomniałem, do śmietnika wolałbym, żeby się nie rozwalił po drodze. Byłby cyrk, a nie mam drugiego. Generalnie jest tutaj roboty spokojnie na cały oddział, takich jak ja. I to z niejednym workiem tu by trzeba było chyba przyjechać ciężarówką. Dobra, chwilę capnę i czas na podsumowanie tego krótkiego filmiku. Moje odczucia co do całej tej akcji Forest Challenge są, nie będę ukrywał, mieszane. Pewnie część z was mnie tam w komentarzach, a nie będę używał wulgarnych słów, ale skrytykuje. Część was mi tam odejmie suba, ale nie będę ukrywał, że tak sobie myślę, że tak. Z jednej strony akcja pożyteczna, tak? Wchodzimy do lasu, bierzemy ze sobą worek i wynosimy ze sobą trochę śmieci. Las dzięki temu odetchnie, nie będzie tak cierpiał. Pamiętajmy też, że sprzątamy, co prawda po innych, ale sprzątamy dla siebie. Z tego względu, że i następnym razem jest szansa, że będzie czyściej i że nie będziemy na przykład musieli brzydzić się tym, że w jakimś miejscu będziemy chcieli sobie postawić kuchenkę i zaparzyć herbatę, a tutaj wszędzie syf, kiła i mogiła, tak jak wokół mnie w tym momencie. Plusy. No trzecia sprawa na plus to na pewno taka, że poczujemy się, znaczy niektórzy z was poczują się lepiej, że zrobili coś dobrego dla siebie, dla innych, dla przyrody. I jest pewnie jeszcze wiele innych czynników, które powodują, że ta akcja się podoba, powinna być kontynuowana. Z drugiej strony pamiętajmy o jednej rzeczy. Tutaj już jako minusy. Takie akcje, powiedzmy dziesięć procent społeczeństwa dotkną w ten sposób, że się zastanowią, pójdą, posprzątają. Pozostałe czterdzieści do pięćdziesięciu procent może nie będzie śmie-, przestanie śmiecić i nie będzie ze sobą, ze sobą zostawiać do, od tej pory takiego bałaganu jak do tej pory. Ale zostaje nam jeszcze jakieś czterdzieści do trzydziestu procent ludzi, którzy to mają absolutnie w nosie. Im las do niczego nie jest potrzebny, oni fajnie się czują na swoich śmieciach, dosłownie i w przenośni. I nie będą przejmowali się absolutnie tym, że nie należy śmiecić i żadna akcja typu challenge im nie pomoże. Dodatkowo jeszcze będą się cieszyli z tego, że ktoś zabiera śmieci, które oni wyrzucają, będą mieli miejsce na następne.
Jaki jest powód takiego zachowania? Nie mam najmniejszego pojęcia, nie jestem socjologiem, <laughs> psychologiem, psychiatrą, nie wiem. Na pewno ma tutaj jakieś tam znaczenie to, że ludzie są leniwi i w nosie mają to, że muszą przenieść dwadzieścia metrów kawałek dalej do śmietnika swoje śmieci. Druga sprawa jest to pewnie też związane z kosztami, że na przykład ci, którzy tutaj mają te garaże i, i, i oni tak śmiecą, mogliby przecież sobie wziąć i postawić kontener, no ale za to trzeba zapłacić, tak? A jak trzeba zapłacić, to już nie ma chętnych, mimo tego, że to może być, nie wiem, pięćdziesiąt złotych na rok. Nie wiem, nie mam pojęcia, nie orientuję się. Ja e, za śmieci płacę w czynszu, więc generalnie należałoby pytać tych, którzy e, mają na przykład domki jednorodzinne i oni wiedzą, jak to kosztuje. E, Tych ludzi, myślę, z domków jednorodzinnych też e, po wsiach, gdzieś tam nie po wsiach, po miastach też trochę jest takich śmieciuszków, co to wywożą śmieci do lasu. Mam nadzieję, że z każdym dniem coraz mniej i że ludzie się pukają. Jak przeciwdziałać temu zjawisku? Jedni powiedzą, że karać, tak? Czyli że łapać, dawać mandaty, tego typu rzeczy. Tylko pytanie, czy taka osoba, która jest ukarana, coś zrobi w tym kierunku, żeby się poprawić. W naszej mentalności jest <laughs> robić wszystko na złość. Wiem doskonale, bo sam <laughs> robię wszystko na złość. Jeszcze pamiętacie, że coś tam, ej, idź, idź wyrzuć śmieci, synku, mówiła do mnie mamusia. Ja mówię, nie pójdę. Po czym mamusia brała się na sposób, że albo tradycyjnie paskiem w cztery litery za bunt, albo też mówiła, no jak to, nie pójdziesz, na pewno nie pójdziesz, synku, bo pada i tak dalej. Kto? Ja nie pójdę? No widzicie, takie są metodyki, marchewka. Odnoszę wrażenie, że u nas może za dużo się mówi o tym kiju, za mało o tej marchewce, ale jak ją, jakim sposobem zachęcić ludzi do tego, żeby oni yy, segregowali, zbierali te śmieci, nie wyrzucali tego, co, co niepotrzebne. Yy, Może dlatego, że u nas nie ma bezpośredniego mm, odczucia, że te śmieci jakoś tam e, na siebie zarabiają. Zauważcie, że na przykład u mnie pod blokiem e, są kontenery, gdzie stoi pojemnik na bio, na, na zmieszane, na szkło, na papier, na plastik, na metal. E, I wszystko było pięknie, ładnie do pewnego momentu, w którym nie zobaczyłem, że przyjeżdża ciężarówka z, z przedsiębiorstwa komunikacji, znaczy oczyszczania miasta i wszystko to wpieprza do środka, e, mieszając. No generalnie cała ta moja robota i wszystkich mieszkańców całego naszego osiedla idzie na śmietnik. Raz, dosłownie i w przenośni. Raz, drugi, trzeci, może jeszcze człowiek tam by to zniósł, ale za czwartym razem już mu się nie chce po prostu tego segregować i wrzuci wszystko do jednego kontenera. Z drugiej sprawy, z drugiej strony wydaje mi się, że ceny śmieci i tak dalej są na tyle wysokie, że ludzie jednak wolą kombinować i oszczędzić te parę złotych, w cudzysłowie oczywiście, I, i, i nie, nie zapłacić za wywóz, tylko po prostu spalić w piecu plastiki, pozbyć się problemu. Jak się to odbija na środowisku, to już tam doskonale pewnie się orientujecie. Nie chodzi tu tylko o las, chodzi to też o miasta, o smogi, nie o smogi. Yy, Widziałem, tak już na zakończenie, bardzo fajną rzecz, która mi się podobała i to było w jakiś filmik z Anglii. Yy, Mianowicie, jak tam radzą sobie z niektórymi śmieciami, z tymi, które są do ponownego wykorzystania. Mianowicie widziałem, jak ktoś, nie pamiętam jaki to był kanał, Discovery, jakiś B B C, nie wiem, nie wspomnę w tej chwili, ale widziałem, że po prostu pod jednym z dużych sklepów, marketów był punkt skupu, to było chyba pod Tesco. Przywoziło się swoje śmieci, plastiki, nie plastiki w koszach. Te kosze dostawało się oczywiście od samego sklepu i dostawało się za to kupon na zakupy, jakieś funciaki, nie wiem ile to tam można było na tym zarobić, ale przy okazji e, robienia zakupów e, właśnie ludzie w ten sposób zarabiali. E, Albo też nie tracili. E, U nas wyobraźcie sobie sytuację, że jako młody chłopak pojechałem kiedyś na wakacje do mojego stryjka już nieżyjącego i dostałem od rodziców jakieś tam kieszonkowe, ale ponieważ bardzo szybko mi zabrakło, zastanawiałem się, skąd zdobyć kasę na dalsze dwa <laughs> miesiące, znaczy na dalsze, dalszą część wakacji. Okazało się, że wujek miał całą piwnicę pustych butelek i tak dalej i bez najmniejszego problemu w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym w mieście, w którym u niego byłem, udało mi się oprzątnąć całą piwnicę, umyć, wywieźć, znaleźć skup i zarobić tyle kasy, że nakupowałem sobie, nie, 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 nie wódki, nie martwcie się, po prostu tyle książek. Bo to były czasy takie, że o fajne książki trzeba było, ciężko było i trzeba było spod lady gdzieś tam kombinować. Akurat mała miejscowość, nie było dużo czytelników, więc tam było tych książek sporo. Podsumowując, nie ma punktów skupu butelek, ciężko o punkty skupu złomu. Jeżeli chodzi o skup puszek, to też w tej chwili wybrzydzają, że puszki się robi stalowe, aluminiowe i tak dalej, i tak dalej. Sam wiem doskonale, że ceny złomu są śmiesznie niskie. Tam za parę, za rower yy, żoniny, który się tam gdzieś uszkodził, dostałem siedem złotych. siedem złotych musiał, a musiałem jechać przez całe miasto yy, samochodem, żeby go zutylizować. Wydaje mi się, że paliwo wyszło mniej więcej na tyle samo. I tyle. Dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie tych moich marud- <laughs> marudzeń, z których nic praktycznie nie wynika, bo dalej nie wiem, jak spowodować, żeby świat był e, czystszy. Ja osobiście swoją rodzinę e, i nie muszę, znaczy swojej rodzinie nie muszę tłumaczyć, że śmieci po sobie się nie pozostawia i to, co przyniosłeś ze sobą do lasu, czy gdzieś tam, to proszę to ze sobą zabrać. No, ale jak z innymi, nie wiem. Może ten filmik komuś troszeczkę pomoże, może trochę rozjaśni, może powiem mu, żeby jednak nie śmiecił.
Nie wiem, jakaś taka ekologiczna gadka, szmatka, no ale tyle. Wiem tylko, że raczej samym strachem, samym karaniem nic się nie zyska. Należy wprowadzić benefity. Jeżeli będą benefity, to wtedy myślę, że ziemia stanie się czystsza, a my nie będziemy musieli się brzydzić, idąc do lasu. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie. A, dziękuję, nie dziękuję, bo przecież całą ideą tego challenge'u jest to, żeby po wykonanym challenge'u, udokumentowaniu go na filmie, wyznaczyć następne osoby, które powinny się tego challenge'a podjąć. A ja tak sobie przemyślałem i doszedłem do wniosku, że nie będę nominował kogoś indywidualnie, z, znaczy personalnie. Pomyślałem sobie, że do niczego zmuszać nikogo nie będę, nie będę nikogo nominował, żeby się nie poczuł zobligowany, tam urażony czy coś. Po prostu mam do Was, drodzy widzowie, bardzo gorącą prośbę. Jeżeli któryś z Was zechce podjąć się tego challenge'a, to niech się podejmie. Każdy worek śmieci wyniesiony z lasu to jednak jest ten worek śmieci w lesie mniej. No a druga sprawa, jeżeli chcecie udokumentować swoje zbieranie, proszę bardzo, nagrajcie to na jakimś swoim krótkim filmiku. Jeżeli sobie życzycie, ja z prawdziwą przyjemnością umieszczę te filmy na swoim kanale. Czy to będą trzy osoby, czy to będzie jedna osoba, czy to będzie zero osób, czy to będzie sto osób, nie mam zielonego pojęcia. Generalnie znominuję Was wszystkich. Bawcie się dobrze przy tym zbieraniu śmieci i pamiętajcie, że B H P najważniejsze. Czyli jeżeli będziecie szli zbierać jakieś tam odłamki szkła i tak dalej, grube rękawice, grube worki. Nie bierzcie, tak jak widziałem mojego synka, który ze swoją grupą przedszkolną szedł zbierać śmieci pod okiem pani, w cienkich lateksowych rękawiczkach lekarskich. No może zbierali jakieś tam plastiki, nie plastiki, ale generalnie nie na tym polega sprawa. Jeżeli idziecie na ciężki kaliber, to weźcie też ze sobą, znaczy na ciężkie boje, to weźcie ze sobą ciężkie uzbrojenie. Więc pamiętajcie o B H P. Niech las będzie z wami i dasz bur. I trzymajcie się do następnego filmu. Ahoj!